Jesteśmy z wnusią na Gorzanowskim zamku i zwiedzamy stary, piękny zamek w Gorzanowie. Jesteśmy pod wrażeniem tego, co tu widzimy. Widok z drugiego piętra. Tu dodam, że piętra są bardzo wysokie. To nie są takie piętra, jak się obecnie buduje. Podwórzec zamkowy mamy. Szkoda, że nie wziąłem kamery, bo nie planowaliśmy wycieczki do tego zamku. Wyszło nam tak po prostu niespodziewanie. Jakie piękne zakończenia okien, dachy. No niesamowicie. O, jak się cieszy. Panie zdejmują stare drewniane malowidła do renowacji. A tutaj mamy wieżę. Piękna, wielka wieża. Może nam się uda tam wejść. A tutaj mamy pomieszczenie bardzo duże, w którym znajdują się te drewniane malowidła, które właśnie panie przed chwilą zdejmują, ratują je, bo będą to renowacje. To są jakieś malunki, ja nie wiem, jak to się fachowo nazywa, bo gdyby to były obrazy religijne, to byłyby ikony, a to nie wiem, jak się nazywa. Proszę.
No jestem pod wrażeniem, bo pierwszy raz dopiero jestem tutaj w tym gorzanowskim zamku i moja wnusia też. O, cieszy się, pokazuje jednego zęba, bo <laughs> reszta jej wypadło, bo to mleczaki. <laughs> Ale cyrki. Na ścianach też piękne malowidła. No, wspaniale, wspaniale. Cieszę się, że kolejna perełka ziemi kłodzkiej zostanie uratowana. W tej chwili trafiliśmy, idąc do wieży, do ogromnej, do ogromnej sali. Ogromna sala. Nie wiem, co tu kiedyś w tej sali było. Moja wnusia aż skacze z radości, że <laughs> no, tak się cieszy. Bo ona tak jak i dziadek, czyli jak ja, też takie rzeczy kocha, uwielbia zwiedzać. O, i teraz jak nie lubiała pod kamerę się nigdy ładować, tak teraz się chce pokazać, że tutaj jest. Jesteśmy w drodze na wieżę. Idziemy krętymi schodami. No i spodziewamy się pięknych widoków z tej wieży, ze samego szczytu wieży. Ale po drodze mamy tutaj kolejne pomieszczenie, do którego nie wejdziemy, bo tutaj jest, widać, robota ciesielska. Tu będą stropy kładzione czy wylewane, nie wiem. Jesteśmy za ostrożni, za rozsądni, żeby się pakować tam, gdzie jest niebezpiecznie. Więźby dachowe, ileż tu pracy było. Proszę. Piękna ciesielska robota. Na suficie, na ziemi. Tak. A tutaj? Tu jesteśmy my. Tak? Ja i wnusia. Nie? Możemy papa <laughs> sobie pomachać. Że na sam szczyt wieży, ale wyżej nie wychodzimy, bo tu jest widać drabina, czyli to jest tylko wejście dla tych panów, którzy tutaj remontują. Prawdopodobnie tam i tak nic byśmy nie zobaczyli, bo tam już jest sklepienie, tam już jest chyba hełm wieży. Wyjrzymy sobie przez okno. O tak, ale wysoko. Ogarniemy kamerą podwórze, tam stoi nasz pojazd. Czeka na nas. Tak. I popatrzymy na te przepiękne widoki. To są Góry Bystrzyckie. To, co z tego okna pokazuje. Pogoda piękna, tylko szkoda, że nie wziąłem kamery. No po prostu to jest taka przypadkowa wycieczka dzisiaj. Pięknie.
No i z wieży jeszcze kolejny odcinek filmu na dachy, na te okna. Wiele z tych właśnie okien z tymi pięknymi ozdobami zostało już odnowionych. Wiele jeszcze będzie odnawianych. Jakie to piękne rzeczy kiedyś robiono. Tam dalej w głębi podwórko, część zamku bez dachu. Nie wiem, czy tam będą dach zakładać, czy też tylko zostawią to jako ruinę trwałą.
Pokażesz? Ano.
Tutaj jeszcze odrobinę niżej, tam byliśmy. Tak, komentowaliśmy tam też tamten fragment filmu. Wiedziony niesamowitą ciekawością wdrapałem się jednak prawie pod samą kopułę wieży. Tu są takie pomieszczenia. Dalej nie będę szedł, bo tam okien nie ma, tylko są takie, to znaczy są okna zamurowane cegłami. To by było tyle z wieży. To miejsce, z którego przed chwilą zszedłem, czyli prawie z czuba wieży, a tutaj wnusia poniżej. Pokaż się. O, skacze z radości. Ja się też cieszę, że jej się tu podoba i że ją to wszystko zaciekawiło. Kawałek filmu, jak schodzimy z wieży. Fajnie się idzie, kręte schody.
A nie.
I wyglądamy przez okno. Dosyć sporo schodów jest z tej wieży. Prawie koniec schodzenia z wieży. Ogarniemy teraz podwórze zamkowe. Tam byliśmy na tej wieży, tam wysoko, wysoko. Zwiedzanie Zamku Gorzanowskiego kończymy. Jesteśmy w takim, jakby można powiedzieć, podbudynku, w takim przejściu. Tam dalej, dalej. O, właśnie teraz się ukazała brama wejściowa, a my powoli kończymy zwiedzanie. Dzisiejsza wycieczka z moją wnusią Laurą już dobiegła końca. Znajdujemy się przed wejściem do Gorzanowskiego Zamku. Tu jest to wejście główne. Nad wejściem figury.
Kończymy. Jesteśmy zadowoleni, że zobaczyliśmy naprawdę, jak ten gorzanowski zamek wygląda, ile tu piękna i ile jeszcze pracy, a słychać i widać praca wre. Jeszcze nie opuściliśmy Gorzanowa, jesteśmy w Gorzanowie nad rzeką Nysą Kłodzką. Oto ta rzeka. Tak, jak zwykle figury muszą być. Oczywiście to jest rzeka Nysa Kłodzka i chcieliśmy dodać, że nie zwiedziliśmy wszystkich pomieszczeń w tym gorzanowskim zamku, które można by już zwiedzić, ponieważ zajęłoby to bardzo dużo czasu, ale nagraliśmy takie odcinki i takie miejsca, z których już można wnioskować, że jest to piękny, zabytkowy obiekt, świadek minionej historii tutejszych ziem. Jesteśmy zadowoleni, że nam się to, myślę, że to się udało. Prawda, Laura? No to spójrz tutaj, czy prawdę mówisz, tak?